Hiszpania to piękne miejsce złotych plaż, wysokich temperatur oraz życia nocnego trwającego do świtu. Ale to nie wszystko, co kryje ten kraj. To również miejsce pięknej Bolsa de Madrid, która to jest niedocenianą perłą Europy. A mówię tak dlatego, że stoją za tym dane i ciekawa przyczyna. Zacznę od danych indeksów giełdowych. Porównując Polskę, Hiszpanię i USA za 2025 rok, wyniki były następujące. IBEX 35, reprezentujący największe spółki z Hiszpanii, wzrósł w 2025 roku o 47,07%, bijąc przy tym porównywane indeksy z Polski i Ameryki. Amerykańskie S&P 500 zostało pobite o niemal 30%, a polski WIG o około 5%. Zagłębiając się w temat, sprawdziłem również dane za okres ostatnich 5 lat, a wyniki były następujące. IBEX 35 osiągnął zawrotne 112%, bijąc przy tym amerykańskie S&P 500 ponownie o 30% oraz polski WIG 20 już nie o 5%, a o 50%. Jednak jaka jest przyczyna tak znakomitych wyników spółek z Hiszpanii? Przyczyna leży w historii, mianowicie procesie zwanym kolonizacją. Za początek tego zjawiska uznaje się wiek XV. Wtedy to dwa małe europejskie państewka zamieszkujące Półwysep Iberyjski rozpoczęły swoje podboje. Najważniejsze z punktu widzenia dzisiejszego jest wciąż istniejące powiązanie między byłymi koloniami Hiszpanii czy Portugalii, między innymi językowe. Początkowo wszystko opierało się głównie o brutalne zabieranie surowców, złota i innych. A obecnie zostało to przekształcone w eksport wiedzy, technologii i usług. Efektem tego jest fakt, iż większość dochodów spółek z głównego indeksu pochodzi z krajów pochodzących byłych kolonii. Mówiąc bardziej potocznym językiem, krawaciarze w Hiszpanii zrozumieli, że nie ma sensu skupiać się na rynku lokalnym, należy prowadzić ekspansję, aby to zagranica stanowiła większość przychodu. Najlepiej to zrobić poprzez otwieranie oddziałów swoich spółek za granicą, które to będą wypłacać dywidendę lub dokonywać opłaty za zarządzanie. Jednak nie oczekuję, że uwierzycie mi na słowo, dlatego wybrałem trzy ciekawe przykłady oraz jedną perełkę, w którą sam zainwestowałem 33% swojego majątku. Na początek ACS. Obszary działalności to budownictwo infrastrukturalne, które obejmuje drogi, autostrady, kolej, lotniska, mosty, tunele, budownictwo mieszkaniowe i komercyjne, usługi przemysłowe, czyli instalacje i utrzymanie sieci energetycznych, koncesje i inwestycje, zarządzanie przede wszystkim nimi oraz finałowo górnictwo i przetwórstwo minerałów.
Z racji tego, że nie chcę omawiać Wam dokładnie całej sytuacji finansowej, przybliżę Wam jedynie ich kurs za ostatnie 5 lat kształtował się następująco. Można było uzyskać stopę zwrotu 210% w przeciągu 5 lat, natomiast w przeciągu jedynie 2025 roku można było uzyskać stopę zwrotu 72,47%. I teraz to, co najbardziej mnie interesuje w nich, czyli podział geograficzny ich źródeł przychodów. Na początek Ameryka Północna 62%, następnie Europa 15%, z czego około połowa jedynie stanowi Hiszpanię. Azja i Pacyfik kolejne 22% i 1% jest ogólnie na świecie stosunkowo rozproszone. A dlaczego o nich mówię? Ze względu na tego pana, nad którym widzicie teraz strzałeczkę. Albowiem jest to wielki Florentino Perez, prezes Realu Madryt. To właśnie dzięki swojej silnej pozycji, jaką sobie zbudował dzięki firmie ACS, Florentino był w stanie dokonywać takich legendarnych transferów jak Zinedine Zidane, Cristiano Ronaldo czy legendarna już kradzież Luisa Figo. Kolejną omawianą spółką z giełdy hiszpańskiej jest Ferrovial. Operuje ona w tej samej branży co ACS i zajmuje się zasadniczo tym samym. Pomimo iż jej wyniki w analogicznych okresach jak ACS za ostatnie 5 lat, gdzie potencjalny zysk mógł wynieść 145% i 33% za 2025 rok, mogą już nie być tak imponujące, to w szerszym ujęciu wyniki spółki jak najbardziej mogą już robić wrażenie, bo w minimalnym stopniu odbiegają od indeksu S&P 500, który za okres od 2014 roku do 2024 roku był o około 10% jedynie niższy od S&P 500, co przekładałoby się na potencjalne 235% z zysku na Ferrovial. Mnie jednak najbardziej interesuje fakt, iż są oni właścicielem giganta z Europy Środkowo-Wschodniej, jakim jest polski podobno Budimex. Nie jest polski. Pakiet kontrolny należy do Hiszpanów. Dlatego też fakt wypłacania stałej dywidendy, która jest rosnąca dla Budimexu, absolutnie nie jest przypadkiem. Jest to zamierzone działanie Hiszpanów. Trzecim przykładem spółki notowanej w Madrycie jest Inditex. Spółka operuje w branży mody. Ich model biznesowy opiera się o fast fashion, gdzie spółka w pełni kontroluje łańcuch dostaw. Na dzień dzisiejszy spółka działa na 200 rynkach z około 5,5 tysiącami sklepów stacjonarnych, plus sprzedażą online. Zrzesza bardzo znane marki jak Zara, Pull&Bear, Massimo Dutti, Bershka i inne. Osobiście najbardziej lubię Massimo Dutti i Zarę. Kurs ich akcji kształtuje się następująco. Około 12% w 2025 roku i 115% w ostatnie 5 lat.
Podsumowując, Inditex to stabilny globalny gracz z IBEX 35. Nie daje tak szalonych zwrotów jak niektóre banki czy budowlanka, ale to klasyczna perełka na dłuższy termin. Defensywna, z dywidendą i wzrostem organicznym. Jeśli IBEX idzie w górę, dzięki hiszpańskiemu kolonializmowi finansowemu, Inditex na pewno na tym skorzysta. Na początku odcinka powiedziałem, że omówię trzy przykładowe spółki oraz jedną perełkę. I teraz przyszedł czas na tą perełkę. Błyszczącą pod względem potencjału, moim zdaniem spółką jest BBVA, która jest bankiem notowanym w Madrycie. Jednak chciałbym zauważyć, że nie jest to jedyna topowa spółka sektora finansowego w indeksie IBEX 35. Ostatnie lata były szczególnie dobre dla tego sektora finansowego. Między innymi dzięki środowisku wysokich stóp procentowych. Jedynie w 2025 roku wszystkie następujące spółki zrobiły minimum 50% zysku od początku roku, co jest fenomenalnym wynikiem. A były to Santander, Bankier, Mapfre, Uniqa, Sabadell oraz BBVA. I dlaczego w takim razie zdecydowałem się zainwestować moje własne środki w tą jedną spółkę? Zapraszam na moją analizę oraz ocenę potencjału inwestycyjnego BBVA. Zacznę od kursu akcji. BBVA w 2025 roku wzrosła aż o 112%, a w przeciągu ostatnich 5 lat o 388%. Są to niesamowite wyniki, a zwrot z takiej inwestycji nie uwzględnia nawet dywidendy, którą spółka wypłaca regularnie. Moja pozycja natomiast wygląda następująco. Mam średnią cenę 16,5 euro, co przekłada się na niemal 20% zysku, a wierzę, że to dopiero początek. Przychody i zyski. Przychody są ważne, ponieważ pokazują zdolność spółki do generowania przychodu. Pokazują, jak rozwija się model biznesowy. Oczywiście wpływ na to ma środowisko wyższych stóp procentowych, jakie obserwujemy w ostatnich latach. Mówię o tym, ponieważ wpływa to bezpośrednio na marżę, jaką bank może nałożyć na swoich klientów. Zysk netto z kolei wpływa bezpośrednio na cenę BBVA. BBVA ma politykę wynagradzania swoich akcjonariuszy, która jest oparta o dywidendę oraz skup akcji. Dywidenda to bezpośrednia wypłata zysku dla swoich akcjonariuszy, która w przypadku BBVA ma miejsce dwa razy do roku. Z kolei skup akcji, czyli buyback, jest to nabycie akcji przez spółkę, co doprowadza do mniejszej ilości akcji w obiegu, więc kurs automatycznie rośnie. Zgodnie z informacjami udzielonymi przez spółkę, które potwierdza Reuters w swoim artykule, spółka otrzymała zgodę od Europejskiego Banku Centralnego na przeprowadzenie rekordowego skupu akcji o wartości 4,6 miliarda dolarów, co w euro wynosi około 4 miliardy. Ja już się niesamowicie cieszę na ten fakt. Wracając do tematu przychodów. Zgodnie z danymi udzielonymi przez spółkę, 40% dochodu pochodziło z Meksyku, 14% z Turcji, 14% z krajów Ameryki Południowej, a pozostałe 5% z reszty świata. Dodatkowo widzimy tutaj ranking uwzględniający pozycję rynkową i udział w rynku. W Hiszpanii jest to miejsce numer 3, w Meksyku bezapelacyjny fotel lidera, Turcja drugie miejsce, Kolumbia numer 4, no i Peru srebrny medal. Sytuacja w bilansie. Jak widać, poziom pokrycia długu gotówką spada. Jednak jaka jest tego przyczyna? Przyczyną jest przygotowywanie się do przejęcia innego banku, działającego w Hiszpanii. Jednak do tego nie doszło. Poszło o cenę transakcji. Zarząd spółki, która miała zostać wchłonięta przez BBVA, przenegocjował, był zbyt chciwy i transakcja upadła. A to właśnie było przyczyną odkładania gotówki, jej spadku, odkładania właśnie jej. I to jest trochę tak, że jak z konkurencją, gdzie nie walczą ze sobą dwa koncerny, tylko przykładowo na targu dwie osoby, dwóch sprzedawców. To jeżeli jeden ma środki na to, żeby wykupić stanowisko drugiego, to czy opłaca mu się szarpać o cenę z drugim, o marżę? Nie lepiej wykupić go, wykupić jego właśnie stanowisko, nałożyć sobie wyższe marże bądź utrzymać obecne i po pewnym czasie cały proces inwestycyjny się nam zwróci, a potem ewentualnie można jeszcze zwiększyć marżę i mieć dochód z dwóch stanowisk? Tym właśnie jest synergia. Właśnie tym zajmują się te dwie słynne literki M&A, odpowiadające polskim słowom fuzja i przejęcia. Również stąd moja pozycja. Podjąłem zakład, iż fuzja się nie uda i będę mógł szybko być na zysku. Jednak gdyby się udało, nastąpiłby krótkoterminowy spadek i dopiero po paru miesiącach, bądź być może nawet latach, byłoby odrobienie, ale za to z nawiązką. Na szczęście dla mnie miałem rację, że zająłem pozycję odpowiednio wcześniej, ale szczerze mówiąc, planuję ją jeszcze zwiększyć w te ostatnie dni grudnia, ponieważ od stycznia do marca spodziewam się znacznych wzrostów. A dlaczego akurat od stycznia do marca? Tak szczerze to dlatego, że wierzę, że moja analiza pozwala mi przewidzieć, co się stanie do tego okresu. Natomiast później ciężko powiedzieć. Zatem czynniki. Jako pierwszy transze przeznaczone na skup akcji. Nie działają jak rakieta. To nie polega na rzuceniu wielkiego worka pieniędzy i nagle jest wielki skup akcji. Jest to proces stopniowy, rozłożony w czasie. To nie jest tak, że naraz wszystko ma miejsce. Nie, jest to stopniowe, rozłożone na tygodnie, miesiące.
Drugi czynnik są to wyniki za cały rok, gdzie wyniki za pierwsze 3 miesiące, 3 kwartały jedynie, 3 kwartały 2025 roku już są lepsze od całego ubiegłego roku. Dlatego będzie wielka ekscytacja z powodu wyników. No i trzeci czynnik, aktualizacja programu skupu akcji, która ma miejsce zwyczajowo w lutym. Ona również może przynieść kolejne transze skupu, które również podbiją kurs akcji. No i finalnie Ex-Dividend Day, czyli jest to ostatni dzień, który uprawnia akcjonariuszy do prawa dywidendy. No i zwyczajowo zawsze po tym dniu akcje spadają. Dlatego ja właśnie planuję realizację zysku na koniec marca. Podsumowując, ryzyko oceniam jako niskie. Wszelkie karty zostały już rozdane. Nic niespodziewanego nie powinno się wydarzyć. Potencjał oceniam umiarkowanie. 10-20% jak najbardziej w zasięgu, może nawet i 30%. Z kolei czas minimalnie. Jedynie 3 miesiące planuję dalej być w inwestycji i uważam, że 3 miesiące spokojnie wystarczą na realizację tych 10 do 30%. Ale tak konserwatywnie rzecz ujmując, liczę na około 20%. I teraz najważniejsze, na koniec zostawiłem. Bardzo ważny przekaz. Zostaw suba, lajka i trzymajcie się. Do następnego.
Get rich or die trying. Either I'm going to get rich or I'm going to die in the process. And then if I die in the process, I was doing what I wanted to do.